Cześć moi drodzy, <clears throat> witam się z Wami dokładnie dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego roku i dzisiaj chciałbym nawiązać do tematu, o którym Wam wspominałem wcześniej, czyli zaprezentować Wam produkty, które wylądowały u nas ostatnimi tygodniami w studiu i zostały przetestowane w pełni, dlatego mogę zaprezentować i opowiedzieć parę słów o nich. A mianowicie na biurku wylądowała u nas myszka firmy Genesis, model XENON dwieście dwadzieścia Silent, Silent Gaming Mouse i taką myszkę dzisiaj Wam zaprezentuję, ale także mamy do kompletu podkładkę Carbon pięćset Lava Maxi Mousepad o rozmiarze czterdzieści pięć centymetrów na dziewięćdziesiąt centymetrów. Także zapraszam Was do prezentacji.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Jesteśmy już z powrotem. Ja takiego typowego unboxinga, czyli otwierania kartonika i wyciągania myszki ze środka nie będę robił. Dlaczego? Dlatego, że mam jedną sztukę i ta myszka jest już aktualnie u nas na biurku. Ona pracuje od trzech tygodni i pokazuje swoje możliwości, a bardziej dostosowuje sobie myszkę do siebie i ja do niej się po prostu uczę. Ze względu na to, że ja wcześniej używałem myszki standardowej myszki biurowej. Nigdy nie posługiwałem się myszką, e, dedykowaną, którą można poustawiać wedle własnych potrzeb, którą można programować, którą tak naprawdę wykorzystują gracze, mm, do własnych celów. Ja ją wykorzystuję ze względu na to, że, e, ona ma bardzo dużo fajnych funkcji, które mi są przydatne i ja, ja na pewno nie korzystam z pełni możliwości tej myszki, dlatego że, e, nie gram w gry, nie potrzebuję tak dużego, e, jakby D P I, jeżeli chodzi o ruch wskaźnika myszki, reakcję na przyciski i tak dalej. Ja ją używam do obróbki grafiki i do pracy codziennej i tak samo do, e, pracy nad, e, O B S-em. E, oczywiście te funkcje są przydatne, mm, które z-, za chwilkę Wam je pokrótce opiszę i Wam pokażę. A teraz zobaczcie, tak wygląda nasza myszka. To jest myszka, która znajduje się aktualnie u nas na biurku, macie do niej podgląd. E, ta myszka jest, e, z podświetleniem. E, to podświetlenie jest, e, w trzech miejscach, dajmy w czterech miejscach. To są dwa wzdłużne paski, które widzicie w kolorze fioletowym, logo Genesisa podświetlone na środku i sam scroll, obudowa rolki, którą widzicie tutaj od góry, może tak Wam pokażę, także jest podświetlana. I to podświetlenie zmienia się.
Mianowicie są przypisane do niej e, e, funkcje podświetlenia, gdzie możemy po prostu bawić się samymi ustawieniami, ustawieniami światła. E, możemy sobie zmieniać jakieś tam przejścia, tęcze i tak dalej, ale są, e, jest też taka bardzo ważna funkcja, która nazywa się D P I Settings i tutaj automatycznie klawiszem, jednym, za chwilkę opiszę wszystkie klawisze, do czego są przypisane w, jakby w oryginale. Jednym klawiszem można zmieniać prędkość przemieszczania się wskaźnika, tak pokrótce to opiszę, prędkość przemieszczania się wskaźnika po ekranie. Co to nam daje? A mianowicie daje nam to to, że w momencie kiedy, w momencie kiedy pracujemy na przykład nad grafiką i musimy przemieszczać ten wskaźnik bardzo precyzyjnie, powoli, żeby on nam gdziekolwiek nie uciekał, to wtedy włączamy sobie na D P I na przykład tutaj zaprogramowane o wartości tysiąca, D P jeden i w tym momencie wskaźnik przesuwa nam się bardzo powoli. Możemy sobie, takich zakresów mamy sześć, dwa, cztery, sześć zaprogramowanych i tym jednym klawiszem na myszce, a dokładnie tym tutaj, możemy sobie zmieniać po prostu te prędkości. Co też idzie za tym, jeżeli chodzi o wizualizację samej myszki, w momencie kiedy naciśniemy ten klawisz, zauważcie, że podświetlenie myszki w automacie się zmienia. Dlaczego? Dlatego, że każdy kolor jest przypisany do odpowiedniej prędkości przemieszczania się wskaźnika, co daje nam tak naprawdę bardzo fajną informację, w jakim ustawieniu aktualnie myszka się znajduje. Nie musimy zaglądać sobie do oprogramowania, które mamy tutaj. Ja już Wam je pokazuję. I e, tutaj mamy te wartości. Za chwileczkę przełączymy się na kartę ustawień. Ja Wam pokażę po kolei mniej więcej ramowo, jak takie ustawienia pozmieniać. Ale tutaj widzicie po kolei kolory. Zielony, fioletowy, niebieski, czerwony, jasny niebieski i żółty. I w tym momencie właśnie są przypisane wartości dla poszczególnych prędkości. Oczywiście je wszystkie możemy sobie tutaj manualnie przestawiać. I w tym momencie, jeżeli zmienimy sobie, na przykład teraz mamy ustawione najwolniejszy e, tryb, czyli zielony, możemy sobie to zmieniać. Czyli zmieniamy sobie na fiolet, niebieski, czerwony i to są w kolejności e, te właśnie kolory przypisane do e, programu. Dobra, przejdźmy sobie do ustawień, będziemy widzieć to na bieżąco. Ok, jesteśmy w oknie, ja tutaj tylko przemieszczę tą myszkę, żebyśmy widzieli. Poczekajcie, przejdziemy sobie do wersji Keymod, czyli zaczniemy wszystko tak naprawdę od początku. Ja przerzucę ten podgląd tutaj na chwilkę, żebyśmy mieli wszystko odsłonięte. I teraz tak, w pierwszym, w pierwszej zakładce, czyli w wersji w, o nazwie Keymod, mamy opisane i przypisane e, klawisze. Czyli klikamy sobie tutaj funkcję Keymod, podświetla nam się na czerwono i teraz mamy po kolei klawisze, które możemy sobie mm, edytować. Tak jak left key, możemy sobie tutaj ustawiać odpowiednio klawisze, które nam pasuje. Możemy sobie zamienić strony, jeżeli prawo, leworęczny, to w zależności jak kto tam woli, to sobie ustawia. I tak samo tutaj wszystko zmieniamy sobie dla poszczególnych klawiszy.
Tutaj więcej nic nie ma, czyli tak jak mamy aktualnie dla klawiszy przypisane, czyli lewy klawisz jedynka to jest jedynka, dwójka middle key, czyli scroll przyciskany, czyli rolka, trójka prawy klawisz myszki, siódemka, akurat pójdę w tą stronę po kolei, siódemka mamy zmianę D P I loop, czyli to co chwileczkę przed chwilą Wam pokazywałem, e, szóstka L E D Switch Key, czyli możemy sobie zmieniać mm, same funkcje podświetlenia. Widzicie, teraz na przykład zmienia się na podświetlenie R G B pełną tęczą. E, w momencie, kiedy przełączamy oczywiście D P I loop, on automatycznie wraca do ustawień, e, oświetlenia, ale po chwili znowu przełączy się na, e, L E D Switch Key, czyli tą funkcję podświetlenia, którą mu ustawimy, e, zgodnie z, e, naszymi preferencjami, co jest też bardzo fajne, bo jeżeli używamy na przykład oddzielnej klawiszy R G B, e, przepraszam, klawiatury R G B, którą wykorzystujemy na biurku, to możemy sobie samą, e, myszkę dostosować do, e, klawiatury. Ja klawiaturę aktualnie mam mechaniczną, jakąś tam marketową, którą też kupiłem, Wam wcześniej prezentowałem. E, sprawdza mi się, ja tam jakichś większych wymagań nie mam. Fajnie podświetla, jeżeli mam wycienio-, wyciemnione tutaj w studio, pracuję nad czymś, to ładnie klawisze są podświetlone. Na tą chwilę mi wystarcza, może kiedyś mm, dojdę do tego, że będę po prostu bardziej profesjonalne urządzenie dziś używał. E, ale dostosowałem sobie podświetlenie R G B do mojej klawiatury. No na przykład zobaczcie, tutaj mamy myszkę, a tu mamy klawiaturę, tu mamy myszkę, więc możemy wszystko sobie, e, kolorystycznie jakby dopasować. Dobra, przejdźmy do zakładki Advanced. I tutaj przed chwileczką byliśmy w tej zakładce, e, na podglądzie. Ja już, e, przestawię to okienko, żeby było nam jeszcze lepiej widać wszystko tutaj, co do ustawienia mamy. No i tutaj mamy podstawowe funkcje po lewej stronie, czyli, e, e, klikalność, jeżeli chodzi o powtórzenia, e, interwał, e, kliknięć, później mamy moving speed, e, dla, e, prędkości przemierza-, przemieszczania się wskaźnika. I teraz zobaczcie, em, nie wiem, czy prezentować Wam ten D P I, bo nie wiem, czy będzie to widać, ale okej, zróbmy. E, na przykład zmieńmy sobie, mamy kolor zielony, zobaczcie, przemieszczam go prawo, lewo, w tą samą prędkością, śmiga wolno, prawda? Przemieśćmy go sobie na fioletowy, podświetlenie mamy, już jest szybciej, na niebieski już jest dużo szybciej, na czerwony już jest bardzo szybko, cztery tysiące już jest ok. No i cztery tysiące osiemset to już mamy taką prędkość dosyć mocną, trzeba się do tego przyzwyczaić. Ja używam tak naprawdę, przełączam się między tymi funkcjami, jeżeli chodzi o pracę przy filmie, przy obróbce filmu, bądź na przykład przy pracy normalnej. Standardowo używam tam ustawienia czerwonego, czyli około trzy tysiące dwieście D P I. Pewnie niektórzy powiedzą, że to jest bardzo wolno, ale mi to w miarę odpowiada. Nie gubię wskaźnika, gdzieś tam mm, jest ok. Jeżeli chodzi o no, trzy tysiące dwieście, cztery tysiące to jest taki zakres, na którym pracuję. Tego cztery tysiące osiemset raczej tam nie używam, a jeżeli chodzi o pracę nad grafiką, przechodzę sobie na tysiąc do tysiąc sześćset, w zależności Wszystko dostosowuje się do siebie tak naprawdę. Jeżeli czuję, że wskaźnik gdzieś tam mi myka i ucieka, to sobie go po prostu zwalniam. E, dobra, przejdźmy sobie tutaj dalej, czyli do double click speed, czyli mamy prędkość kliknięć podwójnych e, klawisza, czyli w momencie, kiedy klikamy lewy klawisz, coś chcemy otworzyć, e, no to tutaj sobie ustawiamy prędkość reakcji. I rolling speed, czyli przewijanie rolką góra-dół, prędkość przewijania. To by było tyle. Tutaj oczywiście te zakresy wszystkie możemy sobie przestawiać. Jak widzicie, możemy sobie zwiększać, możemy tu wpisać sobie ręcznie, nie ma z tym żadnego problemu. Możemy przypisać dla danego D P I na przykład odpowiednie parametry tutaj, przejść sobie na przykład na D P I dwa i tak dalej. Dobra, myślę, że ta funkcja jest omówiona. Później mamy funkcję pod zakładką Light, czyli typowe oświetlenie R G B, które widzicie na myszce. No i tutaj mamy Light Brightness, czyli e, podświetlenie full bądź half, czyli połowa bądź cały. L E D Mode Settings to są przypisane e, funkcje podświetlenia, które możemy sobie zmieniać. Ja teraz zobaczę, czy on się zmienia. Tak, zmienia się. E, nie, będziemy musieli przypisywać, zapisywać. Tutaj pokażę Wam. E, tutaj jest po prostu, jeżeli bawimy się w oprogramowaniu, to za każdym razem musimy zatwierdzić jakby funkcję zmiany koloru. Ale ok, ja tę funkcję Wam pokażę tutaj na samej myszce, czyli w tym momencie, gdzie będziemy się przełączać w kolorystyce. Teraz jest wyłączone, teraz jest rozszerzenie, czyli mamy D P I Mode najprawdopodobniej. Teraz mamy Prismo Effect, czyli to, co mamy podświetlone, czyli ta funkcja kolorystyczna. Później mamy Neon, później mamy Flow Light, czyli e, przechodzi nam kolorystyka mm, po całej myszce. Później mamy Worlds i później mamy Four Season, czyli cztery sezony, cztery kolory. No i znowu wyłączone. Tak to mniej więcej chyba wygląda pokrótce. D P I Mode, czyli mamy funkcję podświetlenia w kolorystyce, zatrzymaną w kolorystyce prędkości przemieszczania myszki. Dobra, ustawiliśmy sobie na czwartym. No i oczywiście mamy jeszcze na dole Light Speed, czyli w momencie, kiedy używamy funkcji na przykład jakiegoś tam przejścia oświetlenia, możemy sobie tą prędkość zwiększyć bądź zmniejszyć. Pamiętajcie, że takie oświetlenie R G, L E D-owe, kolory, kolorowe, jeżeli pracujemy i damy sobie dosyć szybkie przemieszczanie, to po pewnym czasie w ciemnym pomieszczeniu może delikatnie męczyć, więc uważajcie na to. Ok, i ostatnia zakładka, w sumie zakładka dla speców tak naprawdę, ponieważ to jest zakładka, w której możemy zapisywać i tworzyć sobie makro. Tutaj mamy utwórz nowe makro, rekordy, możemy zapisywać działania myszki, które chcemy sobie tutaj przypisać do odpowiednich klawiszy i w ten sposób to działa. Na temat makro nie będę dzisiaj się jakby rozgadywał, dlatego że to jest dosyć szeroki temat i bardzo dużo rzeczy trzeba by tu było po kolei wytłumaczyć, do czego się to używa, dlaczego. Hmm, przypisuje się różne funkcje, hmm, rekordy, no kilka kliknięć, powtórzeń, jakąś sekwencję kliknięć, no jest bardzo dużo tematów, możemy ustawiać opóźnienia. No temat bardzo szeroki, ja nie będę tego opisywał ze względu na to, że to są jakby zaawansowane ustawienia. E, dobra, myślę, że tak pokrótce pokazałem Wam, e, o co chodzi z tą myszką. E, przejdźmy sobie do okna mm, prezentacji, jeżeli chodzi o podstawowe okienko. Damy sobie zoom na myszkę i w tym momencie chciałbym Wam pokazać drugi element, czyli ten, o którym Wam wspominałem, czyli matę, która jest podkładką pod naszą klawiaturę. Zobaczcie, logo Genesisa w tym miejscu, tutaj mamy ten jakby grafikę lawy, mniej więcej fajnie to się zgrywa z umiejscowieniem myszki na biurku. Zauważcie, taki jest wymiar klawiatury, a tak wygląda cała podkładka. Podkładka jest dosyć gruba, naprawdę, naprawdę się sprawdza. Bardzo fajnie po niej ślizga się sama myszka, czyli sama funkcja y, przemieszczania się myszki, jeżeli chodzi o slidery, czyli to, co się znajduje tutaj pod spodem. E, Powiem Wam, że nie ma takiego jakby poślizgu mm, takiego szybkiego, tylko jest kontrolowany ruch myszki po tej podkładce. Nawet bym powiedział, że odczuwalne jest jakby tłumienie tego, tego, tego przemieszczania się, jakby tego przesunięcia. Także tyle, ta, tak, tak, tak to wygląda pokrótce. No i co? Nie wiem, czy Wam się spodobał ta, ta prezentacja. Myślę, że takie sprzęty, które będą wchodzić u nas na, na nasze biurko, będę chciał Wam prezentować. Aktualnie przymierzam się gdzieś do rozbudowy stacji roboczej, czyli samego komputera, bo jak wiecie, pracuję cały czas aktualnie na e, laptopie. E, Ideapadzie, który gdzieś tam został lekko rozbudowany, ale e, wymaga modernizacji bądź wymiany całkowicie. Zostanie jako laptop dodatkowy, urządzenie u nas w studio bądź do pracy mobilnej, ale w samym studiu chciałbym, żeby wylądował komputer stacjonarny, który pozwoli nam na swobodne streamowanie i prezentację ujęć na przykład z trzech, czterech kamer w naszym studiu, które aktualnie jest jeszcze przygotowywane. Standardowo, jak w każdym odcinku, moi drodzy, zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania i komentowania naszych filmów. Jak najbardziej komentujcie pozytywnie, negatywnie, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co byście chcieli jeszcze zmienić. My dokładamy wszelkich starań, żeby to wszystko dla Was poprawić, oczywiście. Zapraszam Was także do um, wsparcia naszego kanału, jeżeli chodzi o finanse, grosze. Każdy grosz liczy się dla nas, jest przeznaczony na cel rozbudowy naszego studia. Tutaj na dole pod filmem macie y, koło y, wyrazu subskrybuj.
hasło wesprzyj. Tam możecie za pośrednictwem platformy YouTube wesprzeć nasz kanał. Oczywiście też w opisie filmu zamieszczam wszystkie linki i tam też znajdziecie linka do platformy Patronite, gdzie znajdziecie nas pod nazwą Dolnośląskie Miody. Pamiętajcie o tym, że prowadzimy kanał tak zwany stricte pszczelarski, związane tematy wszystko z pszczelarstwem w Polsce, ale dodatkowo też prowadzimy aktualnie kanał technologiczny związany ze sprzętem, softwarem, czyli hardware, software i e, oprogramowania różnego rodzaju, ustawienia, konfiguracje i prezentacja sprzętu elektronicznego. To jest taki nasz dodatek do tego kanału, którym też się interesujemy i też się tym jako tako zajmujemy. Wszystko jest w oparciu o budowę naszego studia, przygotowaniu tego sprzętu, żeby można było na tym swobodnie pracować w domu. Także ja dzisiaj się z Wami już do zobaczenia i do następnego. Cześć!